W takim społeczeństwie archaicznym to praca nie była w ogóle przedmiotem dyskusji, po prostu bez pracy nie można było przeżyć. Dzisiaj w społeczeństwie przemysłowym właściwie w rozwiniętych krajach da się przeżyć bez pracy, tylko że życie nie ma sensu, bo praca jest pewną koniecznością i trzeba ją traktować jako pewien dar, a nie jako pewne przekleństwo. Nawet ta gorsza praca to jest coś, co nam jakby organizuje życie. Jak bez tego jesteśmy zgubieni. Jak nie mamy pracy, to właściwie nie wiemy, co byśmy mieli robić. Wstajemy rano, lodówka jest pełna i co dalej? Otóż trzeba mieć pomysł na to, co dalej. A jeśli to jest praca, to nie wolno nią gardzić, czy jest lepsza, czy gorsza, ale zawsze nas jakoś ustawia do pionu. Czyli tak jak żaglówce jest wiatr niezbędny, tak człowiekowi w życiu praca jest nieodzowna.